Od nowego roku akademickiego Uniwersytet Zielonogórski kształcić będzie specjalistów od kosmosu. Uczelnia uruchamia studia w zakresie inżynierii kosmicznej. Jest to pierwszy taki kierunek w Polsce.
Kierunek jest interdyscyplinarny. To jest inicjatywa międzywydziałowa, to kilka wydziałów w tym uczestniczy, w tym Wydział Fizyki i Astronomii. My niejako z urzędu jesteśmy najbardziej zainteresowani, jako że astronomia i badania kosmiczne to kojarzone ze sobą określenia.
Zajęcia będą prowadzone zgodnie z autorskim programem kształcenia przez pracowników czterech wydziałów. Oprócz Wydziału Fizyki i Astronomii w kształcenie na tym innowacyjnym kierunku zaangażowana będzie także kadra Wydziału Mechanicznego, Inżynierii Lądowej i Środowiska oraz Wydziału Elektrotechniki, Informatyki i Telekomunikacji.
To będą z jednej strony podstawy nauk ścisłych, lekkim rozszerzeniem astro- w stronę astronomii. Oprócz tego będą to podstawy takich dziedzin technicznych jak przede wszystkim informatyka, elektronika, mechanika, automatyka i do tego dojdą przedmioty kierunkowe, które będą stanowić dość sporą część programu nauczania.
Wiedza, którą zdobędą studenci inżynierii kosmicznej na Uniwersytecie Zielonogórskim, będzie spójna z wymaganiami współczesnego międzynarodowego przemysłu kosmicznego.
Program nauczania jest tak dobrany, żeby przygotować te osoby do pracy nie tylko w, w Polsce, ale także za granicą, ponieważ poznają wymogi, jakie stawia na przykład Europejska Agencja Kosmiczna. Do tego zapewniamy kadry, które mają spore doświadczenie w dziedzinie technik satelitarnych, ponieważ zatrudniono w tym celu kilka nowych osób, a oprócz tego prowadzimy już badania, przynajmniej nasz wydział prowadzi badania związane z technikami satelitarnymi.
Powołanie nowego kierunku studiów ma ścisły związek z wejściem Polski do Europejskiej Agencji Kosmicznej i wyniesieniem na orbitę pierwszych polskich satelitów. A co za tym idzie, rosnącym rynkiem pracy w dziale przemysłu i badań kosmicznych. Tu przede wszystkim znajdą zatrudnienie absolwenci tego kierunku.
Po, po tym kierunku będą mogli pracować nie tylko w sektorze kosmicznym, czyli takim wykonującym zamówienia dla na przykład Europejskiej Agencji Kosmicznej, ale także w innowacyjnym przemyśle, w jednostkach badawczo-rozwojowych oraz w wielu dziedzinach gospodarki opartych na przetwarzaniu danych i informacji.
Rekrutacja na ten kierunek rozpocznie się w czerwcu. Dla kandydatów przygotowano czterdzieści miejsc. Studia będą trwały trzy i pół roku, a ich absolwenci uzyskają tytuł zawodowy inżyniera. Szczegółowe informacje na temat oferty można znaleźć na stronie internetowej uczelni.